Zaczynamy nowy, wspaniały dzień. Ale na początek wstaliśmy później w ogóle, bo po siódmej. Ale na początek musimy się przebić ze wschodu Melbourne na zachód. W samym Melbourne nie stajemy. Musimy po prostu się przez nie przebić. Dobrze, że jest sobota, więc, yy, więc może nie będzie takiego ruchu. Niecałe dwie godziny. Cynamonka, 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 cynamonka,
Jezu, Kuba, uspokój się.
cynamonka, z bakaliami, z bakaliami, baka.
Chodź.
Przejechaliśmy na wschód od Melbourne i dziś zaczniemy Great Ocean Road, słynną drogę widokową nad oceanem. Ale dziś ją tylko zaczniemy, a jutro cały dzień prawie spędzimy na tej drodze, więc jutro o niej opowiem. A na razie idziemy na jedną z plaż, znaczy na punkt widokowy na jedną z plaż, gdzie jest dużo surferów i rzeczywiście jest ich dużo, bo tu cały czas przyjeżdżają nowi, bo dziś sobota. Sporo surferów w wodzie i muszę przyznać, że takiego poziomu, jak tu widziałem, to chyba jeszcze w życiu nie widziałem, naprawdę. Nieźle, nieźle, niektórzy tu pocinają na tych deskach. Gdybym mieszkał w Australii, to pewnie trzeba by było się nauczyć tego surfowania. A tak pozostaje mi surfowanie po sieci, chociaż jeszcze,
Nie mów hop.
jeszcze sześćdziesiąt pięć lat przede mną.
Jakie sześćdziesiąt pięć? Człowieku.
<laughs> I na tej plaży Bells Beach, na której byliśmy, to mekka dla surferów. I co rok w Wielkanoc, czyli już niedługo, odbywają się tam zawody surferskie. A teraz jesteśmy na latarni morskiej Split Point. Nasmarowani, zabezpieczeni przed słońcem, jak się tylko da. Jak to jest z tą Australią? Można powiedzieć, że należała przez długi czas do Wielkiej Brytanii.
I była ogromnym więzieniem, bo zsyłano tutaj skazańców, jeszcze chyba w osiemnastym wieku, jeśli dobrze pamiętam. Konie nie dawały rady na outbacku. Wspominałem w poprzednich odcinkach, że są tu wielbłądy. Bo są tu wielbłądy, ale one nie występowały tu naturalnie. Zostały sprowadzone przez białych ludzi z Bliskiego Wschodu, między innymi Afryki, bo konie nie dawały rady. Gdy odkryto wszystko, co było do odkrycia, wypuszczono te wielbłądy, a one zaczęły się rozmnażać i teraz żyje ich na wolności bardzo, bardzo dużo. W Australii jest także najdłuższy płot na świecie, ma ponad pięć tysięcy kilometrów. Ciągnie się przez pół Australii, służył temu, aby, aby psy, dzikie psy nie atakowały stad owiec i nie zagryzały ich. Australia, ponieważ to jest pustynia, ciągnie się przed, przez nią jedna główna droga zazwyczaj. To można spotkać te pociągi tak zwane na drodze, czyli taka kolumna tirów jakby. Wyprzedzenie tego zajmuje z pewnością sporo czasu. Ponieważ osadzili się tutaj Brytyjczycy, to też w Australii nie ma jakiejś takiej kuchni ich specjalnej. Dominuje właśnie kuchnia brytyjska, fish and chips. Produktowo również nie ma dużego wyboru. trzydzieści trzy procent Australijczyków nie urodziło się w Australii, więc jest też sporo naleciałości, tak więc sporo innych kuchni, bardzo dużo chińskiej. Znów według prognoz dzisiaj jest dwadzieścia kilka stopni, a realnie roztapiamy się na tym słońcu. Na tym spocie koło latarni jest dobre miejsce do obserwowania wielorybów między majem a październikiem. Nie wiem, jak to jest, ale tutaj w Melbourne jest tak, że na przykład macie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie przez tydzień i nagle jest jeden dzień, kiedy jest trzydzieści pięć albo latem czterdzieści. I później znowu spada. I teraz dopiero będziemy wjeżdżać na Great Ocean Road. Tu jest brama, taki początek. Ale dziś i tak nie będziemy jechać cały czas tą drogą, będziemy z niej odbijać. Jutro będziemy już typowo jechać tym Great Ocean Road. Więc dziś tylko liźniemy, choć widoki już pewnie będą piękne. I już odbiliśmy z Great Ocean Road do Parku Narodowego Great Otway National Park. Na wodospady, na wodospady, bo dawno nie było wodospadów. Jest tu taki szlak przez bujne, bujną roślinność, paprocie.
Dinozaury, pająki. Spójrzcie na te paprotki, no spójrzcie, Kasia. Chcesz taką w domu?
Mieliśmy, no nam zdechła.
I pierwszy raz tutaj widziałem na żółto, że wysoki poziom mm, pożarowy. Rzeczywiście bardzo dużo tu tych ogromnych paproci. Z tego co czytałem, to są niezwykle stare odmiany, które, które rosły już za czasów dinozaurów. Nie zatrzymujemy się. Jest jeszcze drugi wodospad. Kawałek tutaj tymi paprociami i zielenią się idzie. Trzeba uważać na węże. I wodospad ładny, ale dużo ludzi. Dalej ruszam sam na drugi, on jest tu blisko, ale trzeba było się przeprawić przez rzekę po kamieniach. Poziom jest dość niski, więc bezproblemowo. Tutaj się zrobił zator. Widzicie, jest trochę syfu. Podoba mi się ten szlak, bo tu już nie ma ludzi. Jest tak dziko i ta zieleń jak w dżungli. Wodospad Strath Falls, a ten pierwszy Erskine Falls. Oba piękne. Te paprocie robią mega wrażenie. Jakiś pajączek spotkany. Mały, więc może jadowity, bo paradoksalnie te duże pająki wielkości dłoni nie są aż tak yy, jadowite jak te malutkie. Ach. Australia. W takich miejscach jak jestem sam albo z Kasią, czuję się naprawdę, czuję, że żyję. Przerwa jedzeniowa. Ser żółty, nie jest tu taki tani. Bułki jumbo. Ciastka na deser, woda do popicia i coś zdrowego, czyli truskawki. Godzina trzynasta czterdzieści. Dzisiaj najluźniejszy dzień spośród naszej całej eskapady. Wyjechaliśmy najpóźniej, wstaliśmy najpóźniej, bo po siódmej, wyjechaliśmy po ósmej. I na miejsce noclegowe być może zajedziemy też wcześniej. A teraz idziemy na Teddy's Lookout, czyli punkt widokowy.
na okolice miasta Lorne i będziemy się kierować w stronę Apollo Bay, gdzie mamy nocleg. I mm, to jest podobno jeden z najpiękniejszych chyba odcinków Great Ocean Road, więc zobaczymy, zobaczymy, zweryfikujemy. I z tego punktu widać dokładnie drogę, którą właśnie za moment będziemy jechać. Kennett River, jesteśmy w Kennett River, to jeden z ostatnich naszych punktów na dziś. Tu podobno można spotkać koale dziko żyjące i to jest nasz cel. Ale no, czy będą, to ja nie wiem. Jest, jest koala, więc przedostatnie zwierzę australijskie na wolności, które chcieliśmy zobaczyć, będzie odhaczone. Koala to nie jest niedźwiedź, to nie jest miś. Koala to jest torbacz. Zazwyczaj spędza czas na drzewie. Nie wiem czemu, ale myślałem, że te koale są większe. No chyba śpi. piętnasta trzydzieści, nie uwierzycie, piętnasta trzydzieści, a my jesteśmy w hotelu. To, ale żeby nie było, to jedyny taki dzień. Idziemy się zameldować, dość drogo, zaraz powiem dlaczego i o co tu chodzi. Mamy na samym końcu na parterze trzysta trzydzieści chyba złotych, coś koło tego, ten pokój. Dlaczego tutaj? Ogólnie jesteśmy na, nadal na Great Ocean Road. Jesteśmy wciąż na Great Ocean Road, a to znaczy, że jest tu dużo turystów, dużo ludzi i nie za bardzo jest opcja, z, znaczy ciężko o noclegi, zwłaszcza w tanich pieniądzach. Do pięciu stów było bardzo ciężko. Ten nocleg cudem znalazłem i po mojej rezerwacji już było wszystko wykupione, a rezerwowałem z pół roku temu. Druga rzecz, że dzisiaj sobota, z soboty na niedzielę pewnie też jest jeszcze ciężej, więc tym bardziej się cieszę, że się udało i jesteśmy dość wcześnie, bo przed szesnastą. Więc dzisiaj naprawdę luźniejszy dzionek. Skoro dotarliśmy tak wcześnie, to ruszamy plażować, ale najpierw monopol, bo to trzeba uczcić. A i Kasia obiecała wejść, jak będziemy wcześniej. No ciekawe, ciekawe. Dali nam tu jeszcze taką a osiem browarów. Chyba trzeba do Polski wziąć, fajne. <laughs> Pamiętajcie, że chyba na plażach nie można pić, przynajmniej w tym rejonie.
Ale pamiętajcie też, że nie wszystkie przepisy warto przestrzegać. Ale z głową, z głową. No, pamiętny dzionek, Kasia wchodzi. Cała, od stóp do głów. <laughs> Co jest? No, jesteśmy w Apollo Bay. Temperatura wody według internetu dziewiętnaście stopni. To południe jest. Marzec, to już jesień idzie. Dawaj, Kasia, nura! Teraz, szczura, nura, dawaj! Ha, ha, ha. No jest zimniejsza niż wczoraj na Squeaky Beach. Ale nie ma źle. Chwilę o aborygenach. Nie wiem za dużo, więc nie będę się tutaj wymądrzał. Aborygeni, czyli lud pierwotny tej ziemi, czyli Australii. Żyli, według naukowców żyli tutaj już od dwudziestu do czterdziestu tysięcy lat temu. Prawdopodobnie pochodzą z Afryki, czyli generalnie są czarnoskórzy i po tym można poznać aborygenów w Australii. Raz w Jervis Bay zapuściliśmy się właśnie w takie rejony, gdzie wszędzie pisało, że zakaz parkowania, że tylko dla mieszkańców, tylko dla mieszkańców. Chcieliśmy tam podjechać na plażę, nie udało się. I właśnie tam biegała taka młoda dziewczyna czarnoskóra. To była generalnie, jak się okazało, taka wioska aborygeńska. Czyli oni generalnie sobie nie życzą e, takich wizyt. No i wiecie, jak to jest, tak jak w U S A, biały człowiek przybył z Wielkiej Brytanii na nową ziemię i sobie ją zawłaszczył, tak? Wszystko zaczął, zaczął robić pod siebie, zabierać, rewolucja przemysłowa, te tematy. No nie było wesoło. Nie ma się też co dziwić aborygenom, że mają żal do, do białych ludzi, że, no, że zabrali im tą, tą świętość też niejako, bo aborygeni żyli bardzo, bardzo z matką naturą, z, ma-, z matką ziemią. Co więcej, co więcej, do lat sześćdziesiątych zeszłego wieku, dwudziestego wieku, aborygeni byli uznawani za faunę, za zwierzęta według tutaj Australijczyków, więc to, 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 to jakby podsyca ten cały smaczek. Ilu jest aborygenów? Koło miliona. Koło miliona osób to aborygeni w Australii z dwudziestu sześciu milionów mieszkańców. E, gdzie żyją? Żyją głównie na przedmieściach, żyją głównie na terytoriach północnych, na zachodzie. Tam, gdzie jest mało ludzi, generalnie żyją aborygeni. Więc czy rzeczywiście to wszystko wina białych ludzi? Nie wiem. Tak jak, y, pogrom Indian w U S A, tak i tutaj nie mogę zająć stanowiska, bo nie wiem. Za mało się znam, ale na pewno nie było to uczciwe, cała ta kolonizacja Wielkiej Brytanii.
Ale co mogę też powiedzieć na usprawiedliwienie, bo wiem, że aborygeni są tutaj nazywani przez Australijczyków troublemaker, czyli tacy sprawiający kłopoty. Bo generalnie aborygeni dzisiejsi, no, dużo piją alkoholu, najchętniej by dostawali jakiś socjal od państwa, więc nie jest tak kolorowo. No tak, tak, tak wygląda po prostu świat. Nie jest kolorowy, no. Z wielu stron można na to spojrzeć, na ten problem i z każdej znajdziemy coś za daną opcją. A propos tych ptaków. Zauważyłem, że każdy ma swój rejon. Czyli ten ogarnia tutaj nasz rejon. Tam jest następny. O, zobaczcie, co się dzieje. O, zobaczcie. O, bitka. Wypieprzaj, wypieprzaj stąd mój rejon. I ten teraz jest bezpański. Ten ma rejon tu, a nasz ma tu. O, następny leci. O, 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 zobaczcie, jak go wypędza. Wypieprzaj stąd. Tak samo nasz, bo my mu nic nie daliśmy, poleciał tam, zaczęli się ganiać i przyleciał tu. Normalnie się przepędzają. Patrz, patrz, wchodzi ci na rejon. Patrz, za tobą! Rejon! Dzisiaj zjemy burgera w Pit Stop Bros, bo wiemy, że jest tanio, amerykański style. Tu. Niecałe sto dziesięć złotych za takie dzisiaj burgerki, dwie sztuki i frytki. Wyjątkowo wcześnie, dziś się już odmeldowuję, osiemnasta czterdzieści osiem. Kąpiel, film tradycyjnie u nas, czyli pełen relaks po plażowaniu, po kolacji, średniej kolacji, moim zdaniem, według Kasi znakomitej.
Nie powiedziałam tak, nie kłam.
Eee, mówiłem w poprzednich odcinkach, że tu kangury jedzą. Jedzą kangury, jest mięso z kangura dostępne w marketach. Są knajpy serwujące jakiś tam stek z kangura, ale to też nie jest tak, że wiecie, że to jest jakiś tam przysmak czy narodowe danie, że wow, że wszyscy jedzą kangura. Generalnie na całym świecie ludzie jedzą głównie wołowinę i kurczaka, w niektórych rejonach jeszcze wieprzowinę. A cała reszta to są takie, wiecie, no i, no i oczywiście ryby i jakieś tam owoce morza. A cała reszta to jest takie, mm, takie bardziej w ramach ciekawostki. Nie mam parcia na kangura, bo jadłem kangura kiedyś, kupiłem w Lidlu. No i smakował tak, wiecie, no jak, jak mięso, no, bez jakiegoś tam szaleństwa. Kosztował wtedy oczy z głowy. Jest tu jakiś arsenał na wieczór.
Może dzisiaj o zero carb sobie spróbujemy. I tyle. I tyle z tego dnia. Zapraszam jutro. Jutro Great Ocean Road. Temu będzie poświęcony odcinek. Jutro sporo w, w drodze, sporo zwiedzania. A pogody zapowiadają średnie, ale do tej pory jeszcze nie było złej pogody. Więc jesteśmy dobrej myśli. Odmeldowuję się. See ya do jutra.